Początku wojny Rosjanie przynajmniej 4 razy próbowali zabić prezydenta Ukrainy. Ostatni raz 7 marca poinformował o tym sekretarz Ukraińskiej Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Oleksij Daniłow. Za próbami miały stać m.in. siły specjalne przywódcy Czeczenii Ramzana Kadyrowa. Więcej o tym nasz korespondent z Kijowa, Tomasz Jędruchów.
Oleksij Daniłow, szef Rady Bezpieczeństwa i Obrony, oficjalnie potwierdził, że Rosja miała plan zabicia prezydenta Wołodymyra Zełenskiego i stworzenia na Ukrainie marionetkowego państwa. Według informacji, które przekazywały zachodnie wywiady ukraińskim służbom, to była sprawa numer jeden. No i było rzeczywiście podjętych kilka prób zabicia prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Jako pierwsza została taka informacja przekazana 22 lutego, czyli 2 dni przed wybuchem wojny, o godzinie 19:20 właśnie przyszedł pierwszy taki sygnał, że w najbliższym czasie może dojść do próby zamordowania prezydenta Zełenskiego i zgodnie z protokołem po otrzymaniu tej informacji Daniłow bardzo szybko zaalarmował przede wszystkim prezydenta, jego ochronę, także Służbę Bezpieczeństwa oraz ministrów spraw wewnętrznych i wszystkie odpowiednie organy. Łącznie do tej pory były 4 próby zabicia prezydenta Zełenskiego, przy czym ostatnia miała miejsce 7 marca, więc w sumie to było stosunkowo niedawno. Natomiast warto zwrócić uwagę, że bardzo często informacje o takich planach były przekazywane przez zaprzyjaźnione służby i w pewnym momencie również ukraińskie służby podawały, że swoje źródła mają nawet w FSB wśród pracowników tego organu, którzy nie zgadzają się z wojną, którzy nie zgadzają się z agresją na Ukrainę i którzy byli skłonni przekazać te informacje właśnie po to, by uniemożliwić zamordowanie prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Oczywiście też drugą częścią tego planu było stworzenie marionetkowego rządu, ale tutaj Oleksiej Daniłow zaprzecza, by miało chodzić o podejrzanego o zdradę stanu Wiktora Miedwiedczuka, czy na przykład byłego prezydenta Wiktora Janukowycza, ale na czele tego rządu mieliby stanąć ludzie w pagonach. Chociaż nie jest jasne, czy chodziłoby o kolaborujących ukraińskich generałów, czy może po prostu zostaliby tutaj wysłani albo przywiezieni w teczkach generałowie rosyjscy. Tutaj mamy też jeszcze jedną nową informację mówiącą o tym, że Rosja szykowała się na atak na Ukrainę już 22 lutego, więc miało to być 2 dni wcześniej niż ostatecznie nastąpiło. Nie wiadomo, co sprawiło, że Rosjanie przesunęli o 2 dni ten atak, ale jest tylko jedna rzecz, która z zapowiedzi albo raczej ze scenariuszy i analiz nie sprawdziła się. Otóż zarówno zachodnie wywiady, jak i analitycy ukraińscy założyli, że nie dojdzie do wykorzystania terytorium Białorusi do tego ataku. Tymczasem okazało się, że to właśnie z Białorusi wysyłane są rosyjskie wojska, to z Białorusi ostrzeliwane są Zachodnie obszary Ukrainy, zresztą także Kijów jest zagrożony ostrzałem rakietowym właśnie prowadzonym z terytorium Białorusi. No, okazało się, że Aleksandr Łukaszenka, prezydent Białorusi, nie ma żadnej kontroli nad tym, co dzieje się na terytorium jego państwa i cały czas też jeszcze realnie istnieje zagrożenie, że do tej wojny przyłączy się białoruska armia.